Jedną. Proszę bardzo. Nie noszą lampasów, lecz szary ich strój. Nie noszą
Ni srebra, ni złota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota, lecz w pierwszym szeregu podąża na bój. Piechota ta szara piechota. Maszerują strzelcy, maszerują, karabiny błyszczą, szary strój. A przed nimi drzewa salutują, bo za naszą Polskę idą w bój.
Idą, a w słońcu kołysze się stan, dziewczęta
zerkają zza płota,
a oczy ich dumnie
utkwione są w dal. Piechota ta szara piechota, oczy ich dumnie utkwione są w dal.
a
Piechota ta szara piechota.